Ten widok z rana to jest mój ulubiony. Widzieć, jak dojrzewają nasze pomidory i naprawdę takie piękne się w tym roku udały. Tutaj dojrzewa kolejny, już się robi coraz bardziej czerwony i to jest właśnie najlepsze, widzieć ten cały proces, kiedy wiecie, od nasionka aż tak naprawdę na talerz, kiedy właśnie jemy te pomidory. Jest też sporo koktajlowych. Tutaj jeszcze kolejne. Coś pięknego. Ten to jest jakiś gigant. Tutaj jeszcze taki. Na stories wam ostatnio relacjonuję, jak one wyglądają. Robię wam zdjęcia. Myślimy za rok o szklarni z moją mamą, żeby jeszcze bardziej poszerzyć właśnie tą rodzinę pomidorów. No i są też papryki, one dopiero dojrzewają, jeszcze są nieco zielone. Naprawdę zachwycam się naturą i dodatkowo właśnie uprawianie własnych warzyw czy owoców. Tutaj mam nawet naszą bazylię. To jest coś pięknego i później jedzenie tego to jest dosłownie <laughs> inny wymiar smaku. Hej kochani, witajcie w kolejnym takim weekly vlogu na moim kanale. Dzisiaj jest ostatni tydzień wakacji. Dosłownie rozpoczęliśmy ostatnie dni wakacji, jest poniedziałek, 28 sierpnia. Tym razem nam się trochę przyfarciło, dlatego że rozpoczęcie roku będzie w poniedziałek w następnym tygodniu i wtedy to już będzie jakoś 4 września, więc kilka dni więcej, ale i tak mam nadzieję, że uda mi się wykorzystać właśnie te kilka dni właśnie w tym tygodniu, żeby dobrze je spędzić i żeby tak podsumować sobie troszeczkę też w głowie te wakacje, co się działo, za co jestem wdzięczna, czy były jakieś gorsze chwile, czym one były spowodowane. Zrobię sobie taką burzę myśli i też w jakimś stopniu może tak porozmawiam ze sobą i wiecie, idę do ostatniej klasy maturalnej już i tak naprawdę mój etap szkolny niedługo się skończy, ale o tym mówiłam więcej w filmie właśnie, w którym odpowiadałam na pytania związane właśnie z klasą maturalną, z prawem jazdy. Jestem bardzo ciekawa, jaka ja będę zorganizowana w tym roku. Na razie też nic nie mówię, ale to, co mam nadzieję uda mi się za kilka miesięcy przygotować i to, co tworzę, W połączeniu ze szkołą no nie będzie zbyt łatwe do pogodzenia, ale jak na razie są wakacje. Ja tak naprawdę 2 dni temu wróciłam z moich wakacji na Zakynthos. Troszeczkę widać, że się opaliłam i naprawdę to był tydzień resetu. Potrzebowałam takiego czasu i naprawdę było miło po raz kolejny odwiedzić Grecję. Nie nagrywałam nic, dlatego że uważam, że potrzebowałam właśnie takiego czasu bez ciągłego nagrywania, co robię po kolei, co się dzieje w każdym dniu. Za to udało mi się zrobić dużo zdjęć, dlatego że to jest nieodłączny element i ja dosłownie uwielbiam po prostu robić zdjęcia. Zachwycałam się widokami, zobaczyłam nawet też żółwia, bo byliśmy właśnie na motorówce i naprawdę ta woda, to było coś pięknego, skakanie z motorówki do wody. Zapamiętam tę chwilę na długo i naprawdę czułam się jak ryba w wodzie. Mimo tego, że nie jestem zodiakarą, to mam wrażenie, że chyba coś jest na rzeczy, bo naprawdę uwielbiam wodę, jest to mój ukochany żywioł. I tak zdaję sobie też sprawę, że ja jak wracam z jakichś wyjazdów, to nie mam czegoś takiego, że narzekam, że chciałabym być cały czas w tamtym miejscu, tylko dla mnie powroty są przyjemne. Ja też lubię wracać do domu i to nie jest coś takiego, że mi się w jakimś miejscu na przykład na wakacjach nie podobało, czy jadę na jakiś krótki wyjazd i ja już chcę wracać do domu, tylko uważam, że wszystko toczy się tak, jak ma się toczyć. Naprawdę uwielbiam być w jakichś innych krajach, podróżować, ale też ten powrót do domu nie wiąże się u mnie nigdy z jakimś takim niezadowoleniem, tylko właśnie lubię też tą taką swoją rutynę w domu. Cześć! Stęskniłeś się? No chodź, no chodź. Jeśli chodzi o organizowanie sobie biurka, przygotowywanie, nie wiem, zeszytów, nie, ja w tym roku mam wrażenie, nie mam do tego w ogóle motywacji, energii. Szczerze Wam powiem, nie chce mi się tego robić. Nie wiem, nie czuję weny. W poprzednich latach ja nagrywałam nawet serię Back to School na początku sierpnia, ja nagrywałam organizację biurka, co jest w moim plecaku. To są lata dosłownie ikoniczne i osoby, które są ze mną od tamtych czasów, no to to jest coś pięknego i naprawdę jesteście w moim sercu. Pewnie w jakimś pierwszym tygodniu szkoły zbiorę się, wezmę sobie, <laughs> powyjmuję zeszyty. W tym roku nie bierzcie ze mnie przykładu, jeśli chodzi o organizację. Ja nie dowierzam, że to mówię, ale jest to ostatni, ostatni tydzień moich licealnych wakacji. Już nigdy w życiu nie będę mogła powiedzieć, że mam wakacje w liceum, w szkole. W ogóle, oh my god, chce mi się płakać.
Ale serio mi się chce płakać, dlatego że ten etap w moim życiu się kończy. Co się dzieje ze mną? Otwieram właśnie paczki, które mi poprzychodziły podczas mojej nieobecności i jest w jednej woda kokosowa z liczi. Przetestujmy, jestem bardzo ciekawa. Uwielbiam wodę kokosową, ale mam taką swoją ulubioną z jednej firmy. Ej, dobra, czuć liczi. Tylko musi być koniecznie schłodzona, bo teraz jest ciepła, ale jak będzie schłodzona z lodem. Witajcie kochani we wtorek. Umówiłam się na godzinę 8 na paznokcie. Pani zaproponowała mi taką godzinę. Ja nawet nie napisałam innej i nie zapytałam się, czy coś jest dostępne. Ja po prostu chyba już chcę się wprowadzić w ten nastrój szkolny, kiedy będę musiała wstawać o godzinie właśnie na przykład 7, może 6:30. Mam nadzieję, że nie będę miała takiego strasznego planu lekcji, tak by the way. Ale najgorszy widok z rana i tak to są nieumyte pędzle. I ja teraz tak sobie patrzę. Zrobiłam sobie brwi na mydełko, ale nie mam żadnej czystej. Wszystko jest brudne. I w końcu nadszedł ten dzień, kiedy trzeba to umyć. Nakładam szybko SPF. Dzisiaj mam jeszcze pilates o 11. Fajnie wrócić do miasta, przejdę się po moim kochanym Lublinie. Ale powiem Wam, że nawet lubię moje miasto. Znaczy nie mam do niego jakichś takich złych emocji, nie kojarzy mi się źle. Uważam, że ma bardzo dużo też fajnych miejsc. Mam wrażenie, że się spóźnię. Dobra, ja się szybko ogarniam i widzimy się, jak będę już gotowa. Wyszłam z paznokci, takie zrobiłam. Trochę mi się przedłużyło, więc jadę teraz szybko na pilates. Świeże do szkoły będą idealne. Skończyłam godzinne zajęcia z pilatesu i powiem Wam, że jednocześnie czuję się super. Zawsze po pilatesie mam wrażenie, że naprawdę tak wpłynęło to na moje ciało i od razu czuję się taka rozluźniona, a z drugiej strony jestem taka, jakby tak ze mnie wszystko opadło, więc <laughs> jest to dziwne uczucie, ale jest fajnie. Teraz muszę pojechać do jednego włoskiego sklepu, bo będę nagrywała dla Was przepis na Reelsa i muszę kupić jeden składnik do carbonary, który jest dostępny właśnie tylko we włoskim sklepie.
Przyszły mi w ogóle 2 dni temu samby. Dostałam właśnie je ze współpracy. Są to tak naprawdę moje drugie samby. Wcześniejsze kupowałam właśnie na stronie Adidasa i pamiętam, że wtedy większość rozmiarów była wyprzedana, a tutaj dostałam takie beżowe, bardzo ładne. Będą właśnie takie idealne klasyki do szkoły. Nie odzywałam się do Was po powrocie do domu. W ogóle świecę się jak... Uff. Nagrywałam dzisiaj, tak jak sobie zaplanowałam, Reelsa z przepisem i już zaczęłam go troszeczkę montować i naprawdę podoba mi się klimat, dlatego że jest on taki właśnie włoski i już nie mogę się doczekać, aż dodam Wam go, dlatego że ja się zawsze staram przy tych takich reelsach jedzeniowych, żeby one były takie klimatyczne, estetyczne. Mam nadzieję, że to też widać. Jest to właśnie dziedzina, którą chciałabym właśnie poszerzać, pogłębiać, bo jest to coś, co sprawia mi po prostu uśmiech na twarzy i jak nagrywam i też jak później to montuję, widzę później też efekty tego wszystkiego, co robię, co tworzę. Uświadamiam sobie po prostu, że to jest rzeczywiście moja pasja, coś, co jest częścią mnie i osoby, które właśnie posiadają swoje pasje, swoje hobby, wiedzą chyba, o co mi chodzi. Robię sobie właśnie wieczorną pielęgnację i od kilku dni zaczęłam sobie stosować to serum z Drunk Elephant. Właśnie co drugi dzień sobie nakładam. Później albo taki krem też właśnie z Drunk Elephant mocno nawilżający. Mam jeszcze taki, to jest taki lipidowy. A jeśli chodzi o kremik pod oczy, to już od jakiegoś czasu właśnie taki awokado z Kiehl'sa. On mi się w sumie kończy, ale jest bardzo wydajny i w sumie niewielka ilość jest potrzebna tak naprawdę pod oczy. Dzisiaj jest środa. Jakbym chodziła do szkoły, to byłabym w połowie <laughs> mojego chodzenia do szkoły. Nie wiem, tak sobie przypominam, czy ja lubiłam środy, czy nie. Chyba średnio. <laughs> Najbardziej to ja lubiłam piątki, bo już wiedziałam, że zaczyna się weekend. Ubrałam się, wyszykowałam i dzisiaj jadę na zakupy back to school. Oczywiście żartuję, nie będą to, wiecie, zakupy z przyborami szkolnymi, tylko bardziej w kierunku ubrań. Ostatnio sporo rzeczy wyprzedałam i jakoś tak mniej się tego wszystkiego w mojej szafie zrobiło. Mam wrażenie, że zrobiłam sobie taką lukę, przestrzeń na te rzeczy jesienne. Jak ja w ogóle sobie myślę o jesieni, o ubraniach, to trzeba mnie zatrzymać, bo jak ja zobaczę w sklepach jesienne ubrania, te wszystkie swetry, trencze, jakieś marynarki piękne, boję się, że popadnę w szał zakupowy. Mam nadzieję, że tak nie będzie.
Ale jak na razie chcę się skupić na jakimś ubraniu na rozpoczęcie roku szkolnego. Trochę się obawiam, że pojadę, zmarnuję czas i tak nic nie kupię. Jedyne zakupy, które na ten moment chyba sprawiają mi przyjemność, to są te jedzeniowe albo na przykład na jakimś targu owocowo-warzywnym. Jak widzę te wszystkie sezonowe owoce i warzywa. O, i ktoś do mnie dzwoni. Oh my god, wczoraj na Instagramie widziałam, że wyszły nowe mochi. Wchodzę do sklepu i są. Także dzisiaj będzie test. Podobno są jeszcze cytrynowe, ale tutaj w ogóle ich nie widzę. Ale te czekoladowo-orzechowe mogą być sztos. Okej. Środa mija w mgnieniu oka. Dzisiaj moim planem było znalezienie jakichś ubrań na rozpoczęcie roku szkolnego. Czy ja to zrobiłam? Czy znalazłam jakieś ubrania? Nie. Absolutnie nie. Nie kupiłam nic, co mogłabym założyć na rozpoczęcie roku szkolnego. Jedną rzecz kupiłam, ale to jest totalnie... To się nie nadaje na rozpoczęcie roku szkolnego.
Hello, ja z przyszłości, montująca tego vloga i tak się zastanawiam, kupiłam ten sweter w paski i on wcale nie będzie taki zły na rozpoczęcie roku szkolnego. On wygląda kinda elegancko, więc zobaczymy.
Kupiłam też sobie olejek taki suchy do ciała z Rituals, bo akurat się otworzyli w mojej galerii handlowej. Tak, w mojej galerii handlowej, <laughs> nie no, po prostu u nas w Lublinie. Właśnie kupiłam taki olejek, który kiedyś miałam w kalendarzu adwentowym i teraz mam taką dużą wersję w przepięknym zapachu. Ja właśnie jestem tym typem osoby, która zwraca uwagę na zapachy, mam właśnie mocno uwrażliwiony węch. Kupiłam też sobie takie rzeczy jak na przykład Carmex Mango Morela, dlatego że ten zapach mi się mega kojarzy i dosłownie mam flashbacki, jak używam tego balsamu z tak 2013-2014 rokiem, jak właśnie miałyśmy z Julką te balsamy. I nie wiem, czy Wy też tak macie, ale ja czasem jak używam jakiegoś produktu albo jem jakieś jedzenie z dawnych lat, to dosłownie wszystko mi wraca, wszystkie wspomnienia i to jest najpiękniejsze. Ten balsam po prostu kupiłam wyłącznie z sentymentu. I jeszcze tutaj na przykład kartka urodzinowa dla mojej koleżanki, bo idę właśnie na jej osiemnastkę. I jeszcze na przykład, nie wiem, płyn do jamy ustnej, właśnie ten fioletowy ma super smak. Smak, nie piję go, ale wiecie, o co chodzi. Płyn do soczewek. Jakieś tam jeszcze dwa kosmetyki kupiłam, ale już odstawiłam. I jutro jadę do Warszawy.
Jeszcze przed moim wyjazdem właśnie do Grecji bywałam w tej Warszawie dosłownie <laughs> praktycznie codziennie. Ja byłam najpierw na nagraniach, później wróciłam do domu, później byłam 2 dni i ja się najeździłam w tych pociągach i dosłownie tak mi to zbrzydło, dlatego że były opóźnienia pociągu. Ja raz miałam opóźnienie chyba 3-godzinne, ja dosłownie siedziałam w tym pociągu. To był już wieczór, nie miałam dosłownie nawet możliwości gdzieś, nie wiem, pójść. Ale spędziłam też super czas, bo byłam właśnie na nagraniach na pikniku. Byłam też z moją przyjaciółką na koncertach, bo właśnie dostałam zaproszenie. Spędziłyśmy sobie 2 dni tak naprawdę razem, bo właśnie nocowałam w Warszawie. Super wieczór, naprawdę było super, to są niezapomniane wspomnienia. A jutro jadę dlatego, że będę udzielała wywiadu, będę w podcaście, także mam nadzieję już niebawem ujrzy światło dzienne. Troszeczkę się stresuję, niby już miałam do czynienia z podcastem, byłam u kilku osób jako gość, ale zawsze to jest takie troszeczkę wyjście z mojej strefy komfortu. Nie znam pytań, to są zawsze jakieś takie moje obawy, mam wrażenie, że ja tak za bardzo obmyślam.
Good morning, guys. Rozpoczynam poranek od maczy. Dzisiaj będzie, mam nadzieję, dobry dzień. Jadę na wywiad, więc czas na zieloną energię. Kubek mam w ogóle z Kopenhagi i zawsze jak przywiozę coś z wyjazdu, to mi się mega miło w tym pije.
Witajcie w czwartek w Warszawie. Ja już po nagrywaniu podcastu powiem Wam, że fajnie było powrócić, ale z drugiej strony zawsze jest taka nutka stresu, ale bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że rozmowa fajnie wyjdzie. Rozmowa pewnie będzie jakoś na dniach, więc jak już będzie dostępna, to pewnie będę Wam linkowała na stories. Jestem już w domu, wróciłam i to była naprawdę bardzo dobra pierwsza część dnia. Zawsze przed podcastem czy wywiadem mam takie różne myśli w głowie, jak ja, nie wiem, wypadnę, co ja powiem, bo wszystko totalnie na spontanie. Za kilka dni dostałam właśnie informację od Blanki, że dosłownie chyba nawet w poniedziałek wleci odcinek, więc bardzo szybko, już nie mogę się doczekać, zobaczyć, jak to też wypadło w takiej ogólnej wersji jako, wiecie, odbiorca słuchając tego. Cieszę się, dzisiaj jest w ogóle 31 sierpnia, dzisiaj jest ostatni dzień wakacji, tak realnie mówiąc. Jutro jest jeszcze piątek, ostatni dzień, więc będę korzystała, idę na 18 właśnie mojej koleżanki, więc będzie takie podsumowanie. Ja nie wiem, co się ostatnio ze mną dzieje, ale tutaj na vlogu Wam trochę płakałam, na podcaście również. Uroniłam kilka łez.
Bo było takie jedno pytanie po prostu dla mnie, takie dotykające prosto, prosto w serce. Tak się zastanawiam. Jedni mogą powiedzieć, że o, płaczę i w ogóle coś jest z nią nie tak, ale ja uważam, że właśnie to są takie prawdziwe emocje i nie warto tego tłumić. Płacz jest naturalną reakcją i nie ma co go powstrzymywać. Patrzę tak w ogóle na moje włosy i ostatnio właśnie po przyjeździe z wakacji zabrałam się za ich pielęgnowanie, takie wiecie, dokładne, żeby codziennie coś na nie nakładać, żeby były odżywione, bo naprawdę po tej słonej wodzie, nie, one były tak suche, że nie dało się ich dotknąć. Także kochani, chciałabym Wam bardzo podziękować za ten wspólnie spędzony tydzień, ostatni tydzień wakacji. Chciałabym Wam przede wszystkim życzyć wytrwałości i takiej siły właśnie na te najbliższe tygodnie, bo wiem, że wdrażanie się od nowa w tą taką codzienność, rzeczywistość może być problematyczna, może być trudna, ale trzymam mocno za Was kciuki. Dziękuję Wam, że mogliście mi towarzyszyć też w tych ostatnich momentach. Także przesyłam buziaki, trzymajcie się ciepło, bye!